Witam was ponownie w Zagrajmy z Tetsem w F-Zero. W ostatnim odcinku przegraliśmy, no niestety. Jest bardzo trudna mapa i musimy ją przejść. Dobra. Start. Dobra. Okej. Oby nam się udało. Teraz spróbuję przez miny przejechać. A nawet dobrze mi idzie. O, miny, miny. A. O, nie, a. O, a, dobrze poszło, dobrze poszło. Dobrze jest, jest dobrze. Ale w sumie teraz to nie będę za dużo mówił, bo będę próbował się skupić w tej mapie. Bo jak widzicie, jest bardzo trudna. A, dawaj, jedź, jedź, jedź. Nie, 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 au! O kurde, o ja, super. Głupie miny. Okej, teraz muszę ogarnąć. O jeny. Ach. Dobra, teraz muszę troszkę powol... powolniej jechać. Wolniej. Ale wciąż jestem trzeci i jest dobrze. Teraz muszę trochę tutaj zwolnić, żeby się naładować. Dobra. A czwarty jestem, jak widać. A i teraz trzeci znowu i miny. Wow, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurde, to był chyba zły pomysł. Dobra, ale i tak chcę być trzeci, i tak, i tak. Dobra. I skręt, i skręt, kurde. No nie wyszło. Dobra. Ach. Dobra, jestem znowu, bo tutaj brat znowu weszedł i mnie wkurza dosyć. Ach, jeny. Te, ten mój brat to też. Nie, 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 o! Dobrze poszło. Okej. Musimy teraz tutaj dobrze wykręcić. Ach, tutaj zawsze się wywalam jakoś. Okej. Było dobrze. Mam, mam trzy eski? No tak. Zapomniałem o eskach. Całkiem. O nie no. Super. Muszę na samym końcu dać znowu eskę. Miny, miny. O nie. Jedź, jedź, eska. Jedź! O nie, teraz nie mogę przegrać. Okej. Jest w porządku. I... Ach. Kurde. I speed, speed. Jest! Pierwszy! Udało się. Jest. Pierwsze miejsce. Oła, skurcz. Ach. Krótki. O, już?
O, fajnie. A, A to tutaj po... A tutaj takie mini napisy końcowe. No, co ja gadam. Napisy końcowe. Tu są z wszystkich e, map, co miałem jakie miejsce. Miałem tylko z jednego drugie miejsce. Bo na, no bo na końcu jakoś mi się tak za bardzo nie udało. Ale dobra. Dobrze jest. Udało się. I żeby było jasne, ja, tu, ja tego nie ćwiczyłem przed, em, przed odcinkiem. No. No i super. E, Night Liga już zrobiliśmy. No, dwa razy. Silent, Best Lap, Deadwind, ja. Big Blue to jest tam chyba najlepszy em, najlepszy najlepsza piosenka w całej grze. Dobra, to teraz bierzemy em, kogo tutaj teraz wziąć na następny? Yy, dziką gęś? Nie. Yy, ognisty, sam nie wiem, co to jest. Stingray. Hmm. Max Speed. Ale się bardzo długo. Nie, chyba weźmiemy tego, tak, tego weźmiemy. Queen League. I znowu beginner, bo w sumie to tak za bardzo nie, nie czuję się na siłach. Ale wyleciał, jeny. No i... A, bo... A no bo on jak ma tak dobrą tego... Um, e, co ja gadam? Kurde, co on ma dobre? O, o, nawet nie spojrzałem na mapę. On ma dobre tego. Ach, ma dobre... Kurde, no. No nie, nie wiem, jak to powiedzieć, szczerze mówiąc. Coś miałem powiedzieć, ale już zapomniałem co. Czekajcie, wygaszacz ekranu. Dobra. I lecimy dalej. Dobrze idzie jak na razie, co? Ach. No. Łatwo leci. W ogóle żadnych problemów. I ja... Nie! Wow, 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 wow. <laughs> Dobre było. No i ten żółty się bardzo dobrze rozpędza i dlatego na początku tak wyleciał. No. I jakby co, no to teraz na tych skokach, yy, na tych skokach naciskam na dół, jak mi brat poradził.
Dobra. Okej. Jest w porządku. I jeszcze raz i okej. I ten znowu wybuchający. Może speed? Ciach. No i super, jeszcze tylko dwa okrążenia. <clears throat> Dwa laps, e, two laps left. Wow, nieźle poszło. Okej, tutaj skręt. Nic takiego szczególnego. U, i do góry, okej. Jeszcze jeden. A trochę mi ten to tak za bardzo nie wyszedł, ale to nic. Speed. Jej, speed! I final lap. I nagrywam już osiem minut. Dobra. W sumie to nie mam tutaj za dużo do wycinania, więc... Um, a, a miałem pojechać prawą stroną. Zagadałem się. Oj, super. Jeszcze tego nie wziąłem. Speed! Ach. I nie będę miał w sumie dużo do przerabiania tam, renderowania i tak dalej, więc będzie dobrze. No i pierwsze miejsce, super. Dobra, to jeszcze zagram jeden ten lap. Port Town. Hmm. Ciekawa mapa. Oj, nie wyszło. Dobra. Wow! Przecież różowy... Hmm. Ale teraz różowy już nie powinien jeździć, no bo on się przecież wywalił. Nie widzieliście tego? Jak nie, to sprawdźcie. Um... No to... Wow! Przewincie do tyłu! Jeny! Kurde. Przyciągające pole siłowe. To źle. Ale jak na razie jestem trzeci, więc jeszcze w sumie w porządku. I... A, jest. Wow! Nieźle. Port Town to dobre miasto. Portowe miasto. O nie, nie! Kurde. Aha, już wiem, o nie. Ej, a jednak jest ten Stingray. Okej. <laughs> O nie! Co ja robię? Jedź, jedź! Jeszcze zostawimy speeda na później. I do góry. Aha, przeskoczyłem go. Go też chciałem, tyle że nie mogłem. A no, ciągle mi zajeżdża drogę. Muszę go jakoś wyprzedzić. Nie, ach. Nie idź stąd. Okej. Oż, kurde. A teraz będzie final, czy... Nie, jeszcze nie będzie final, bo teraz będzie no save pięć. Kurde, no.
Ech, kurde. Limit piąty muszę być. O jeden, coś mi nie idzie teraz. O, super. Czekajcie, znowu wygaszacz głupi. I jedziemy. Ja mam bardzo mało powera. A, a. Kurde, muszę teraz ogarnąć. Jedź, jedź, jedź. Muszę wykorzystać tego speeda. Dawaj, no! Co to było? Dawaj. Muszę być trzeci. Starczy. Nie! Co? Poważnie? Znowu? O nie. Jeny. Ale no jak mnie perfidnie wyrzucił z toru. Dobra. To będzie wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I no widzimy się jutro. Na razie, cześć.